Siema mordy, tu Adixon, witam was w kolejnym odcinku, bardziej w nowej serii z gry Medieval Dynasty. Nowa seria, słuchajcie, nowe przygody. Zaczynajmy. Nowa gra. Okej, w tym trybie będziesz śledzić historię Racimira i jego męskich potomków, tylko dla jednego gracza. Oryginalny tryb gry. Starorzecze. W tym trybie możesz stworzyć własną postać, tryb dla jednego gracza i tryb kooperacyjny do czterech graczy. Niektóre mechaniki mogą różnić się względem oryginalnego trybu gry. Na początku zaczniemy dolinę. Dostosuj rozgrywkę, o co tu chodzi? Okej, dobra. Losowe wydarzenia, nieograniczone punkty życia, nie. Nie, nie, nie. Tryb trudności normalny. Rozpocznij grę. Toplitz Productions and Render Cube prezentują.
I used to have a simple life. Whatever needed doing round the farm, I'd do it. <laughs> Being the eldest son, it's tough. But at least we had a living, and our plates were never empty. Then, the war came. I lost everything overnight. The last thing I remember is Father pushing me away, yelling for me to run, to live. At first, I didn't know what to do. Then, I remembered.
Ciekawie się zaczyna.
A story my mother once told me. A story about my uncle, Jordan.
Jordan.
He made a modest fortune up north, in a peaceful valley far away from the war. For weeks I held on to that thought, until the valley from my mother's stories. I could see it. This is where I can start a new life.
Medieval Dynasty. To już początek naszej nowej serii, naszej nowej gry, naszego nowego rozdziału na tym kanale. Tryb inspektora to bardzo przydatne narzędzie. Pamiętaj, że możesz jeszcze bardziej zwiększyć jego użyteczność, inwestując w pewne umiejętności. Okej, dobra, ciekawie, ciekawe się zaczyna wszystko. Ciekawy ekran ładowania ogólnie tu jest. No, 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 bardzo ciekawie się zaczyna. Muszę siłować po prostu wchodząc do odpowiedniej głębokiej wody, okej. Odkryto miejsce występowania jeleń, odkryto miejsce występowania borsuk. Uderz. Blokuj. Początek nowego życia. Porozmawiaj z kasztelanem. Gostowia. Denien. Powiem wam, trochę zaczęło lagować, ale jest już git. O, patyki.
Zbierz. Zbieranie zasobów. Wszystkie podstawowe zasoby mogą... No ja wam tam zostawię, możecie sobie to przeczytać. Zamknij. Okej. Muszę pójść do kasztelana. Ale słyszę jeszcze jakieś jelenie. A zbierz te patyki. Tu jest jakaś paczuszka jeszcze. Wow! Żyto. Przenieś. Wszystko. Akceptuj. No ja dostałem żyto. O! Miedziany sierp. Okej. Zbierz to. Płaski, słomkowy kapelusz. Dobra. Tu już chyba wszystko zebrałem. Patyki się zawsze przydadzą. A tu co to? Patyki. To też. Może jeszcze coś ominęło mnie. Mogę tu biegać. Powiem wam, bardzo przyjemnie się zaczyna. Bardzo przyjemnie. Pójdźmy do kasztelana. Ja mam w ogóle może tą grę... Zrobię krótkie cięcie, przygłośnię grę. Okej. Lecimy. Porozmawiaj z kasztelanem. Wow, wrony! Miedziany sierp mam, tak? Tryb inspektora. L plus alt, lewy alt. A dobra, lewy alt. I co to jest? A, okej. Wyciągnij R. Miedziany sierp, tak? Okej, gołąb. Menu tworzenia Q. Wow, rękodzieło platformy to potem będzie pochodnia pod F, tak? Wow, ale to kozacko naprawdę wygląda. Schowaj R. To jest coś pięknego, ta gra jest piękna, naprawdę. Ta gra jest naprawdę piękna. Dałoby się tutaj na jakieś skróty pójść? O, tu jest jakaś paczuszka z tego co widzę. Mała paczka. Wiśnie! Przenieść wszystko. Coś tu jeszcze? Mikstura coś tam. Temperatury chyba było napisane. Okej, jastrząb. Może pójdźmy tą ścieżką. O! Klon zablokowany, okej.
Pyk, pyk, blokuj, uderz, dobra. A mogę jakoś tu kucnąć? Mogę, okej. Okej, dobra. Ja sobie pójdę może tą ścieżką tutaj. Wygląda bardzo ciekawie. Tam jest jakiś mostek. Patyki. Nie wiem, po co mi te patyki, ale wolę zbierać. Odkryto miejsce występowania bielik w lewym górnym rogu. Dobra. Idę porozmawiać z kasztelanem. Początek nowego życia. Gostowia. Wow, dzień dobry.
I prefer the old Castellan.
Siema.
Are you new here?
Witaj, podróżniku. Muszę uciekać, bądź grzeczny.
I have to go now.
Ukradnij? Nie, nie będę tego kradł. Nie jestem złodziejem. Czyż to jakaś kura? Siema.
Good day.
Gdzie znajdę handlarzy? Łowiectwo. Rybak. Jezierica. Rainer, wiek 15. Dziękuję, to wszystko. Bywaj.
Nice talk.
Bywaj, jak w Wiedźminie. Dobra. Ale kozacki klimat ma ta gra.
Very well, but I would love to finally put down roots.
Tu jest, z tego co widzę, kasztelan. Wniegost, Chociesław. To jest kasztelan. Wszystko w porządku, wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha. Wybacz. Och, czyli nie jesteś faktycznie duchem. Dobrze, przez chwilę pomyślałem, że postałem. Dobra, dobra, dobra. Racimir. Jesteś synem Wandy, prawda? Z siostrzeńcem Lordena, tak słucha. Nie bezpośrednio słyszałem o niej wiele razy, ale nigdy. Okej. Chyba nie rozumiem. Okej. Mam taką nadzieję, gdziekolwiek ona teraz jest, straciłem oboje rodziców podczas wojny, okej. Nie znoszę przynosić złych wieści twojego wujka Lordena, już nie ma z nami, zmarł 3 lata temu. Okej, nie mów, dobra, spójrz na mnie, to dolina wypełniona tak życzliwymi jest dobra, ochotą wesprą cię czym, dobra. Okej. Podatki dla króla będę musiał płacić.
Początek nowego życia, rozdział pierwszy, nowy początek. Okej, po prostu nowy początek, po prostu musimy zebrać kamienie, tak? I gdzie ja takie kamienie znajdę? No tu jest kamień, tak? Woźnica.
How do you do?
Gdzie znajdę handlarzy, wydobycie, górnik. Dobra. Koniec rozmowy.
Goodbye.
Koń. Ale to jest naprawdę kozackie. Kaczka, okej. A tego kamienia nie mogę podnieść na przykład? O, jest kamień, weź. Kamień, weź. Dobra. Wytwórz kamienną siekierę, okej. Menu tworzenia. Rękodzieło. Kamienny nóż. Kamienna siekiera. Wytwarzam kamienną siekierę. Kilka sekund ją wytwarzam, okej. I teraz co? Drewniany młotek, zetnij drzewa, słoma, okej. Patyk i kłoda, okej. Czyli tak. Potrzebuję w menu tworzenia. W sumie nie. Gdzie mogę znaleźć? O. Rodzina. Dobra. Wow. Dziennik, mapa. Mapa, jak wygląda mapa? Jestem w Gostowi, tak? Tu jest leśnica. Tu jakieś tutki, branica, branica, jezierica, chronica, okej. Zarządzanie, technologia, wiedza. Czyli takie drzewko jakby, okej. Załóż. Pyk. Pod jedynką będę teraz miał. O, no mam. Okej. I co, teraz mogę podejść do takiego drzewa. I mogę je ściąć. Dobra. Świerk i ścinam to drzewo. Budownictwo. Menu tworzenia umożliwia tworzenie szerokiej gamy przedmiotów i budynków. Zamknij. Wow. I co teraz mogę z tego zrobić? O, kłoda. Weź. Muszę ściąć 3 drzewa, tak? Dobra. Teraz klon mogę sobie ściąć, tak? Dobra. Nasza postać zrobiła się trochę głodna.
Dobra, zbierz trochę tych patyków, kłód, okej. Jeszcze jedno drzewo muszę ściąć, tak? Dobra. Klon zetniemy sobie. Posłuchajcie, naprawdę to jest fajna gra, na razie się zapowiada. Okej. 25%, 10, ścięte. Rozwal mi to. Kłody. Aby coś zbudować, tak? Myślę, że dobrym pomysłem będzie zbudowanie gdzieś tutaj tej mojej osady. Dobra, teraz słoma, ale jak ja mogę zebrać taką słomę, co? Bo tu nigdzie nie widzę żadnych beli, słomy, tak, siana. O, tu coś jest. Pszenica. Wow. Patyki zbierz. Okej. A tu co to? Grzyby? Smart. Okej, zbierzmy trochę tych grzybków. Trochę tych patyków. Okej. I teraz, gdzie mogę zebrać słomę? Oto jest pytanie. Słuchajcie, ja zrobię krótkie cięcie. Poszukam trochę tej słomy. Okej, zebrałem trochę słomy. Budownictwo. Zamknij.
Everyone.
Kupiłem od tego gościa słomę. Bardzo fajnie jest tu taka mechanika tego budowania. Będzie sklepów, tak. Sklepy są różne tutaj jakby, bardziej handlarze. Zbuduj swój pierwszy dom. Tylko żeby ten dom gdzieś tak był może przy wodzie? Bo tam są kaczuszki, widzę. Widzę też, że tam są kaczuszki. Właśnie nie wiem, gdzie zbudować taki pierwszy dom. Ale to wydaje się takie... To miejsce wydaje się takie spokojne. Tak. Takie bez żadnych wrogów w pobliżu. Ta łąka będzie dobrym miejscem na zbudowanie domu. Budynki. Nie przetrwanie, tylko domy. Zbuduj swój pierwszy dom. Mały, prosty dom. Aha, czyli muszę na przykład zebrać to, tak? To i to. Tego klona na przykład muszę ściąć, tak? Bo nie rozumiem trochę tego.
Dobra. Przeciążenie, okej. Dobra, jestem trochę przeciążony. I to byłby najlepszy pomysł teraz, żeby sprzedać trochę tych kłód u handlarza. Bo czemu by nie? Jest tutaj kilku handlarzy w naszej wiosce, tak. Właśnie od niego kupowałem trochę słomy. O, u tego pana.
Hello there.
Pokaż mi swoje towary.
Best goods in the realm.
I ja ci mogę sprzedać na przykład jedno jabłko. Jak ci mija dzień? Okej, powrót, bywaj.
See you around.
Dobra, zbuduj swój pierwszy dom. To jest jakiś wykrzyknik, to jest to? Tak, to nie rot.
Hello, traveler.
Tak, potężna burza, która uszkodziła nasze domostwo. Czy mógłbym nas zebraniu materiałów niezbędnych do tego? Dobra, pomogę ci. Trzymaj. Reputacja dynastii, okej, dziękuję. Akurat miałem trochę moich materiałów. Odbudowa domu. Pierwsze zadanie ukończono, tak. I teraz tak. Technologia, wow. Studnia. O, studnia. Okej. Mapa. Gostowe. A tu co mamy? I gdzie ja mogę wybudować swoje miasto? Nowy budynek, studnię odblokowano, okej. I teraz tak, zbuduj swój pierwszy dom. A no ale gdzie ja go mogę zbudować? Tutaj mamy piękne kamyki jakieś, tu mamy piękny potok, tak. Powoli się ściemnia, słuchajcie. Tak, możemy tu zbudować swój pierwszy dom, który będzie tutaj. Wow. I co teraz?
Aha, i teraz chyba muszę wziąć tak. Umiejętności ekwipunek. Młotek, który zrobiłem sobie, pyk. Pod dwójeczką, tak? Tak. Kamień. Pyk. Pyk. Okej. Niewystarczające zasoby. Czyli muszę zebrać więcej kamyczków. Na to wygląda. To zbierzmy to. Kamieni jest tu pełno. Tak, kamieni jest tu pełno. 7, 8, pyk 9, jakiś patyk, kamień. To się nam na pewno przyda. Jesteśmy trochę przeciążeni, ale zaraz te kamienie uda nam się tam dostarczyć. I myślę, że to będzie nasz pierwszy dom w naszej wiosce, która jest obok naszej takiej wioski tego kasztelana. Nie powinno to przeszkodzić. Kaczki sobie poleciały. Tu będzie nasz nowy domek, tak. Lećmy. Nasza postać jest trochę głodna, widzę. Ale on mówi, że mamy się udać do żony tego kasztelana, tak? Okej, kamień, jeszcze jeden. Podstawa domku. Pyk. Tu trzeba było 10 kamieni, proszę bardzo. Pyk. Teraz kłoda. Szkielet domu. Woda. Nawodnienie jest sprawą kluczową podczas eksploracji. Okej. Mojej postaci zachciał się pić, tak? Szkielet. Kłoda. O co chodzi z tym modyfikuj? Budujmy to. Tylko nasza postać chciała pić wodę, tak? O, woda, wypij. Okej, wypiliśmy trochę wody. Możemy dalej budować. I teraz weźmy sobie naszą siekierkę, bo... O, grzybki. Bo musimy teraz jedną kłodę zebrać. Okej. 40, 25, 10. Wow. Dobra, kłoda. Weźmy trochę tych kłód. I od razu weźmy sobie... O, gdzie ja mam sierp? Kamienna siekiera, drewniany młotek, proszę bardzo, kłoda. I jeszcze kilka patyków.
Wow, teraz mały prosty dom, tak? Słoma, kłoda. Okej. Trochę na dach słomy trzeba dać, tak. Okej. Kłoda. Trochę dużo tych patyków będzie trzeba. Pójdźmy do wioski. Pójdźmy sobie do wioski. Zobaczmy jeszcze jakieś interakcje. Czy możemy wejść w interakcję z jakimiś innymi mieszkańcami? Na przykład o tu. Tu jest... O, to jest to do Broniego, okej.
Hello.
Okay. Nie. Witaj.
Interest you in some of my wares?
Chciałbym u ciebie kupić tak. Nie bukłak z wodą. Ale na pewno plaster miodu by się przydał.
How are you?
Tak. Umiejętności, ekwipunek. Teraz ten plaster miodu sobie zjedzmy. I zjedzmy sobie z dwa jabłka. Tu jest gliniana butelka. Wiosna, okej. Tu mamy żelazną motykę i patyki. Worek. Nikt nie patrzy w sumie. Ale nie będę tego robił. Pójdźmy zobaczyć jeszcze tutaj jakieś ciekawe rzeczy. Tu w sumie nic takiego nie ma.
Damn woman.
A czy ja mógłbym wytworzyć coś, nie meble, a bardziej jakieś, nie budynki?
Being a Castellan is harder than keeping.
Droga. Rękodzieło. Prosta pochodnia.
Consider upgrading my wagon.
Nie, nie chciałem pochodni wytwarzać. Dalej możemy budować, o, patyki. Pyk, patyki. Patyki, okej. Można trochę zbudować z patyków rzeczy. Pyk. Potem trochę kłód trzeba będzie zebrać. Okej. Nie mamy już nic. Okej, ja sobie pójdę tutaj na mostek. Ja po odcinku, jak zakończę ten odcinek, będę dokończał ten domek. Oczywiście ostatnie jakby ściankę zostawię na następny odcinek, żeby wam pokazać. O, sen. Okej. Będę kończył ten odcinek. Będę się z wami żegnał. A więc tym pięknym akcentem trzymajcie się. Cześć.